Witam, z tej strony Alex W. Dzisiaj otworzyłem sobie <clears throat> dwie saszetki z FIFA 2022 i wpadły właśnie takie karty. Alisson. To są oczywiście moje powtórki, ale wpadły nowe. Logo Palmeiras. Iwan Petriak. Karim Benzema. Miller. Haaland, Pique i Stones. I tutaj sobie złożymy na chwilkę, żeby było tak o, ładnie. O, mamy kupeczkę i tutaj mamy album, który w nim, tutaj pierwsza strona, bo ta z rarkami to akurat coś tam. Dobra. I tutaj nowa karta mi właśnie wpadła. Gustavo Scarpa. Lecimy dalej, dalej, dalej. Jeszcze dalej. I tu właśnie, tak. Z Realu wpadł Varane też. I trzecia karta to już specjalna. A nie, nie. Tutaj był Nicolo Barella z Interu. To trzy, tak? Czyli wpadły mi cztery. Specjalna żadna nie wpadła. Ale tu, co mi wpadło właśnie tutaj? Lecimy od góry. Tutaj mamy De Bruyne, Invincible, Lewandowski, Tadic. I właśnie wpadła mi ta karta rar. W dwóch saszetkach. Te saszetki były z żabki. I wpadł mi właśnie Mbappé na rarce. Kylian Mbappé. Macie sobie kodzik do Pawona zobaczyć. Chyba, że już go macie. Okej. Dobra, ale może wam dam też kodzik do Invincible. Macie. Dobra. Brakuje mi, przeliczyłem sobie 96 kart. Więc to niedużo, ale więcej niż z top klasa. Tutaj ten Lewandowski jest chyba najrzadszy z tych wszystkich rarek, co mam, mi się zdaje. Lewandowski wpadł jaka pierwsza rarka. A więc ładnie, super. <clears throat> A zobaczcie, niedługo leci nowy filmik, czyli może jutro, może pojutrze. Z przesyłeczką. Tutaj zobaczcie moje limitki na ten czas. Milik, Szczęsny, Bereszyński, Glik, Klich, Jóźwiak, Van de Beek, Fernandes, Bellingham, Żywkowicz i Traor. Dobra. Dobra, to na tyle te limitki. Ale chcę wam pokazać pewne, co dzisiaj zakupiłem. A więc poczekajcie. <clears throat> Dobra. To coś będzie wam się pojawiać. Tak! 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 Moi drodzy! Cena niby 20 zł cena. Ale oryginalna to kosztuje tyle. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Ta książka ma 462 strony. Proszę tu zobaczyć. Cristiano Ronaldo biografia. Tak, moi drodzy. Będę wam czytał. Będę wam czytał. Moi drodzy, dzisiaj zaczniemy. Zaczniemy dzisiaj od wstępu Łukasza Gąsiorka, ale to może na innym, albo... Dobrze, na innym odcinku.
To na następnym odcinku będziemy czytać tą książkę. Dobra, to by było na tyle. Pa. A co w sprawie do tego albumu, to piszcie. Dobra, pa.